No i mamy kolejny kaloryfer, taki. O, może uda mi się dokładnie pokazać. Jest dość duży. Jak ja go maluję? Wcale nie mówię, że jestem profesjonalistą, czy tam kimś. Kilka lat już maluję. Maluję tak samo. Znaczy, trochę się zmienia, trochę ulepszam techniki. Ale nie jestem żadnym tam jakimś specjalnym szkoleń, po szkoleniach, kursach, nie wiem. <laughs> Normalnie. To jest tak proste, tylko trzeba mieć dużo cierpliwości. A jeszcze tym bardziej, tu gdzie jestem, to nie wymagają ludzie aż tak, bądź nie wiem, nie potrafią sprecyzować jak chcą. No najgorszym przypadkiem trafił mi się kiedyś taki dom. Oj, czekali za mną dwa miesiące. To weźcie kogoś, nie? Nie, no, chcemy, żebyś ty pomalował. Hm, ciekawe, czemu? No, malarzy jest mnóstwo. Ja nie dość, że nie mogę się tam z nimi dokładnie do, dogadać, no ale no, chyba cena. Zaniżyłem cenę. <laughs> I ten. Znaczy zaniżyłem, no. Tak, tak jak chcieli, tak wyceniłem według mnie, jak mi to pasuje. I, i dobra. Się zgodzili. Ale fajne było w tym gościu stolarz. Był stolarzem. A ja miałem pomalować w sumie całą chatę, pokoje, ale na początku chcieli, żebym pomalował listwy same. Same listwy, no to przyszło mi tam będzie dobra, dwa, trzy dni pomalowane. Gość jeszcze, no to one już są gotowe prawie, one już są z podkładami, to raz wystarczy pomalować. Będzie dobrze. No nie no, chociaż ze dwa razy. Jak już mają podkład, to jeszcze tak ze dwa razy. Nie raz. Dobra, kupiłem farbę. Ja dobrze, że miałem podkład. Zacząłem tak, kapkę zrobiłem. Uuu, sobie myślę. Nie, <laughs> zresztą sam sobie robił gościu, nie? To zanim zacząłem, no zacząłem oklejać. No i patrzę na te listwy, bo to już bliżej człowiek tak się schyli, jak już się schylił, to już tak jedzie. I zostało... Sam robił. Nie dość, że nie użył tam, użył akurat M D F-ów. M D F. Nie dość, że napierdzielił dziur. <clears throat> Ile wlazło? No nie wiem, to jest, to co parę centymetrów dziura była. Co parę centymetrów był gwóźdź niedobity. Nie wiem, maszyna mu szwankowała, czy co? Niepodocinane to wszystko.
Zero jakichś tam fajnych kątów, żeby on to zgrał, żeby to miało ręce i nogi. Tak według mnie to powinien sobie, jak już sam robił, no to powinien sobie już te dziurki zaszpachlować, no bo narobił tych dziur. Tam gdzie nie dociął, to powinien już tam dociąć. Tam gdzie fest szpara, no to powinien się postarać, żeby tej takiej szpary nie było. Nie wiem, mu się deski kończyły, czy te M D F-y. Jak mu tak niechlujnie odwalone. No ale co się dziwić po gościu, bo jak ja go widziałem, przychodził do domu w czapce, upieprzony, siadał kanapa, telewizor. Przyjeżdżała żona, tam po dwóch godzinach, no to wstawiała i robiła kolację. No i tak <laughs> gość się nie ruszał. <laughs> Stolarz. <laughs> No to nie, no narobił się w pracy pewnie, nie? No, no ale... Hm. No i dobra. Chciał raz, wyceniłem tak jakbym to na raz miał pomalować. No i <laughs> okazało się, że no muszę jednak pojechać podkładem, bo farba nawet nie chce się trzymać tego M D F-u. Zresztą trzeba pozaklejać te wszystkie dziury, pozaklejałem te dziury. Kurczę, cały jeden dzień zaklejam dziury i szlifuję te deski. Te M D F. Z M D F-em jest tak, że jak jest nadszarpany, no to już za dużo się z nim nie da zrobić. On już nadszarpnięty będzie. Można se papierami szlifować, szlifować, szlifować. To nie jest deska, że jest twarda, tylko to, to jest taka wata. Im bardziej szlifuje się, jeżeli się tą warstwę z wierzchnią zedrze, <laughs> no to, to taka wata zaczyna wystawać. Tego ani to zamalować, zaszpachlować. To, to, to. Olejna farba, gdyby od razu poszła, to wsiąka za każdym razem do środka. Także no musiałem podkładu użyć, no. Narobiłem się, narobiłem, natrzaskałem, naszlifowałem i, i no, oczywiście jestem malarz, nie cudotwórca. Jeżeli gość spierdzielił, to ja nie jestem w stanie za niego zrobić. Zresztą tak chciał raz tylko pomalować, tak no pierdol jakby to miało być. No, zacząłem się starać. Chciałem się tam starać, starać. Zrobiłem, pomalowałem podkładem. No i dobra, następny dzień trzeba było wpaść, bo tu już czas się kończył, człowiek się narobił cały dzień. Drugi dzień wpadłem, no znowu. Jedziemy farbą, nie? Jadę tą farbą, jadę, maluję, kurczę, no to, to jest strasznie wolna robota. Dobra. Zrobiłem jeden dzień farbą, drugi dzień wpadłem, znowu farbą, trzeci dzień farbą, bo to tego, to cały dom był. Te poleciał chyba deski, kurczę, gdzieś tam od kogoś podpierdzielił. Narypał, narypał.
A ja maluję, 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 maluję. Kurczę, już mi wychodzi na to, że trzeci dzień minął, czwarty dzień minął, piątek. To jeszcze w sobotę przyjechałem. Kurczę, dokończę. Gość popatrzy się na te deski, patrzy się. Smoka nie. Tak one wyglądają. Ja mówię, no normalnie, no to jest M D F, tam cudów nie zrobię. Ale jak on tam u niego na budowę, gdzie on tam robił, malarze przychodzili, to one się świeciły jak plastiki. Mógłbyś pan chce plastiki kupić. <laughs> No mówię, nie wiem, no robię co mogę. A wychodzi, no według mnie nieźle, no ale według pana, panu się nie podoba, bo chciałby pan super ekstra. No ja się staram, żeby te super ekstra wyszło, no ale no to tego, a tu jeszcze gwóźdź wystaje, a tu ja mówię, ale to ten, kto wbijał, powinien już zadbać o to, żeby nic nie wystawało. Ja tyle, co mogłem, zrobiłem. Jestem malarz, maluję. Niezadowolony, niezadowolony. Mówię, mówił pan mi o jednym, jeden raz, żebym pomalował. Ja to maluję trzy razy i dalej się panu nie podoba, nie? No, co ja mogę zrobić? A, jeszcze fajny bajer, bo niektóre farby, jak się zaczyna malować, nie są białe. Jest na przykład szara, albo zielonkawa. To tak wygląda. I on jest zadowolony, co to za kolor. No ale z tymi farbami jest tak, że one, jak już wysychają, robią się super ekstra turbo białe. Ale nie przetłumaczę, bo u niego na budowę jak wchodzili, to oni sobie, to oni mieli już od razu białą, no. Rozmawiaj z fachowcem. No i ten, pomyślałem sobie, wezmę pieniądze, więcej tu nie przyjdę. <laughs> No i tak chciałem zrobić, no ale dobrze, że, dobrze, że zapłacili za te trzy dni, co se wyliczyłem, mimo że byłem sześć. I <laughs> jakoś to wyszło. Z tym, że jakoś. No, parapecik teraz będzie jechany. Jakoś to wyszło, tyle że sami zadzwonili, że już nie chcą mnie, bo chujowo wygląda. No i dobra, i się zgodziłem. Dzięki bardzo. Kurde, tam nie polecajcie mnie tylko nikomu z tej grupy. <laughs> Zaraz tu parapecik czaśnięty. Ładnie, sufit wysechł, nie ma tych szmerów, bajerów. Dookoła już jest poprawione. Fantastyko. No i co no, robi się nieraz u ludzi. Człowiek się stara. Co jak najlepiej.
No cudów nie zrobię, jeżeli coś jest okrągłe, to jak ja to pomaluję, to to nie będzie już kwadratowe. <laughs> No ale tak niektórzy chcą, tak sobie zażyczą, no to nie do mnie takie rzeczy. Oj, tego parapetu no rzeczywiście niemalne. Stara, no przykro mi było, bo stolarz, no na początku fajny, jak on tam, tam swoim stolarskim wyjechał językiem. O, ładny. Fajnie się z nim rozmawiało, chociaż nic nie rozumiałem. <laughs> Ale no szkoda ludzi. Mógł powiedzieć, że chce plastik, to bym się nie zgodził na taką robotę. A ja się zgodziłem, bo chciał tylko raz pomalować. Pomalowałem trzy razy, siedziałem dwa razy dłużej. Zmarnowałem czas, pieniądze, farbę i nie byli zadowoleni. Ale że zapłacili, to bardzo mnie to ucieszyło. Chociaż to tak to już była pół, połowa ceny, nie? No, jedna trzecia w sumie. <laughs> No ale zdarzają się właśnie takie dziwne przypadki. No, jeszcze parę tak na pewno się znajdzie tych przypadków, to dorzucę.